Witam w pięćdziesiątej szóstej turze Call of Warhammer Beginning of the End Times. No i wreszcie jestem zadowolony. dziewięć tysięcy to jest dochód, który ja chcę widzieć co turę. Yy, no oczywiście tak nie będzie, ale, ale to już jest coś. Naprawdę to już jest coś.
Aggression.
Co ty robicie? Próbujecie mnie tu zaatakować?
As you say.
Mam nadzieję. Yy, trzeba tu powoli się przetrenować. Dobra, tych może nie, bo oni... Wiem, że to trochę kontrintuicyjne. O, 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 tak, spoko.
Your Highness.
A to jest jakiś shoot. Nie, ja chcę widzieć, co się tutaj dzieje może.
In God's name. Thank you for your pay.
Nie, nie ma tutaj tej armii.
Blessing to you, sire.
Żeby poszły sobie.
Thank you, sire. Godspeed.
Tak to by wyglądało. Mógłbym w teorii po przetrenowaniu tych jednostek yy, przemieścić je jako posiłki do wieży Gorgotha. Yy, o, co to jest?
The prophets have foretold the foe's doom.
Jakieś rebelianty.
Leadership by force. Time to play.
Uuu, czarne orki. To może być ciężkie.
Time to play.
Carina, Katarina.
Just as was prophesied.
No dobra, będziemy kombinować, jak to zrobić. Zobaczmy, mogę ustawić.
Just as was prophesied.
O, gobosy na linię frontu. Was mi nie szkoda. Flanki. Rezerwa.
Victory will be ours.
Pieski. Na flankach. A nie, ten pójdzie tu może. Ten tu.
Teraz pytanie, czy podejdą, czy ja będę musiał podejść. Podejdą. Mam przewagę w jednostkach dystansowych, oni nie mają żadnych. Dobra, trzeba to teraz tak. Niech się powoli przemieszczają. No, patrzyłem, jak tam idzie K dwa. Oglądałem filmiki tego. Widzę, że nawet sobie radzi. Znaczy się, tak jak mówiłem, nie umarło mi się gra trochę łatwiej w tej grze, bo w odróżnieniu od Warhammera yy, dwójki czy jedynki Total War, yy, to nie ma tutaj takiej mechaniki, że jednostki nieumarłych w pewnym momencie potrafią się same zacząć rozpadać. Jak im morale spadną, znaczy się morale, bo to jest jakoś tam się magiczna kontrola, czy, to, czy jakoś tak to się nazywa, ale to w zasadzie to jest morale u nieumarłych. O, strzelają. Spoko. Spoko. O, o, o. Spoko.
The prophets of great Hashem foretell that victory will be ours today.
Dobra, szarżujcie na nich, oni dłużej się nie utrzymają. Chociaż widzę, że morale mają ciągle dobre.
Slaves by your service. Prepare your boats. We are moving. Favors us. We shall close the range, great one.
Dobra, tak powinni wszyscy zginąć. Królowca Kalifa? Tak, tak chyba się nazywała. A nie, chyba ona.
Know your place, dog.
Okej. Spoko. Trochę wydałem tych pieniędzy. No, za chwilę odzyskam też sporo. Hmm, czy ja mogę dodatkowych kupców rekrutować? Nie. No nie mogę. Szybko mi się odnawiają te oddziały. Niby jakieś unikatowe. Hmm, gdzie? A, tak.
Yes?
Jedziemy do Wamposów.
Representing the dwarves, Lord.
Jest Wampos.
I'll continue tomorrow.
Ten piechota.
I'll continue tomorrow.
Takie złe statystyki jak na jednostkę za dziewięćdziesiąt utrzymania. Hmm. Pomyślmy, co my tu jeszcze mamy. Chodzi o Haliny. O, o, popatrzcie, już tu Chaos Undivided będzie próbowało zająć.
Destroy and dominate!
To jest skrypt garnizonowy, więc szybko im to nie pójdzie, ale zmienia to faktu. O, no, armaty mają. Prócz trollów. A, ci są fajni. Też są spoko.
Już są takie kosztowniejsze troszkę jednostki w utrzymaniu, ale wciąż nie jakieś absurdalne. Nic. Ja tu przetrenowuję.
Rule through power.
Może tymi bym podeszedł i zebrałbym oddziały stąd. By się zmieniły w ten
The mighty shall rule.
krzyżowców. Dobra, myślę, że wystarczy. No i mamy turę pięćdziesiątą siódmą i pięknie wygląda moja ekonomia. Hmm, troszkę trzeba było zainwestować, troszkę się wypocić, ale wreszcie to idzie w dobrą stronę.
Order through oppression.
Hmm, to muszę przetrenować tych gości. Hmm. Dobra.
The mighty shall rule.
Tak, ja pójdę tutaj do go, gobosów.
All in the plan.
Co? Relation Warsa. Very poor, ładnie.
Leadership by force.
Eee. Hmm. Dobra, tak te gobosy pójdą do tej armii.
The mighty shall rule. Leadership by force.
A, to,
The mighty shall rule.
to im pójdę tutaj po resztę oddziałów. Hmm, a ja bym mógł jeszcze to zrekrutować. No to nie jest głupie. Dobra. Teraz trzeba rozbudowywać dalej ekonomię. Tak? Nie odpuszczę. Gdzie pływa, będę pływał w pieniądzach. Hmm, aha. Workshop.
Coś tam zwiększy. No, przede wszystkim przynajmniej będę miał organizację społeczną. To też nie byłoby głupie. O, albo to. O, to jest też trochę mi zjada. Aha, mi się kopalnia jeszcze buduje. Tak to tu wygląda. Mm, podobnie. Mm. Manufakturia. O, może coś takiego. Nie ma, nie ma tańszych? Przynajmniej budynki w miarę szybko się budują. O właśnie, tu jest za trzy. Tak, ja za czterysta. O, okej, potem tego nie dałem. Dobra, to idzie. To jest za cztery, cztery to... No... Ja, chyba że to sporo by ucięło z tego, z tych strat. O, tu jest kopalnia. Też nie głupie. Dobra. To troszkę mi zeżre ten. O, będzie trzeba potem rozbudować. Hmm. Welders. A mam tutaj podstawową wersję. Dobra, nic to. No, pociąg idzie. Middenheim. Czy zawarłem ten układ handlowy? Nie, jeszcze nie zawarłem.
Yes?
Is there something I can do for you?
Hmm. Może coś zapłacą. Dajcie tysiąc.
I do not think you. You have uh, another proposal there?
Dajcie pięćset.
Let us not take our thoughts point.
Ech, dobra, w następnej turze może się uda. Kupca jeszcze nie mogę.
Rule through power.
Your Highness, Godspeed. Time for a prayer. A blessing to you, sire.
A wracamy na słuszną religię chaosu. Dobra. Myślę, że chyba tyle wystarczy. Jak tam K dwa idzie, tak z ciekawości. No, widzę, że mi ten powoli dogania. W produkcji jest dużo wyżej. Terytoria widzę też jest sporo. osiem, dziewięć będzie miał, ja mam siedem. Finansowo. Populacja jest wyżej. Polityka jestem dużo wyżej od niego. Dobra. No to przekazujemy K dwa. No i mamy turę pięćdziesiątą ósmą. Pieniążki widzę nawet niezłe są cały czas. szesnaste miejsce, no nieźle. Hmm. Przejdźmy do rzeczy. Gdzie, że mi nie wypowiedzieli czasem wojny? Chyba nie. Chciałbym. W sensie gobliny.
Leadership by force. As you will. As it should be. Order through the mighty shall rule.
Dobra, ci niech idą tu.
As you say.
Do drugiej armii. A ci niech dołączą do tych gości.
As you command.
Hmm. O, mogę tych przetrenować. Tylko pytanie, czy ja chcę ich przetrenować. Jewel Workshop. sto pięćdziesiąt. Uuu. Nieźle. No to też jest dobre. Przetrenuję gości. No, dla tych już nie stać mnie. No, jest siedemdziesiąt dwa aż.
Your Highness.
Rule through power.
A blessing to you, sire. Godspeed.
Hmm, gdzie są ogry? Zmobilizowali jeszcze jedną armię gdzieś? No kurde.
Już się znowu coś buntują. Dobra. Już się wybudowało? Wybudowało się. No tu bym zostawił sporo pieniędzy za to. Spoko, pomieści się za turę. Prawda, trochę mi spadną dochody, bo te ogry to one dużo będą kosztować po przerobieniu. Hmm, przetrenowaniu w sensie. Widzicie, tu dwieście osiemdziesiąt, a będą siedemset.
Leadership by force.
Hmm, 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 hmm. Ich dołączę potem do tej armii, jak będzie szła. Tak, tak zrobimy.
Order through aggression.
Dobra, myślę, że chyba tyle. A nie, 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 to nie wszystko.
Yes?
Trzeba negocjować.
Is there something I can do for you?
Secret pięćset. Dajcie mi pieniądze.
Do not think.
Za...
Goodbye.
Jest. Jest. Jest i kasa. Dobra. Czy mam? Też z nimi mam. Tutaj nie mam. Tutaj gdzieś są te Skaveny.
Aye, my lord.
Z nimi trzeba dobrze.
I'll continue tomorrow.
Ty, ja, ja, czy ja Chaos Undivided zawarłem z nimi sojusz? Z tymi? Chyba nie. A nie. No, nie, to jest Skaveni. To ja może tutaj pójdę. Prawie już spotkam wszystkie armie chaosu, yy, które jeszcze nie skontaktowałem się.
Yes, my lord. I'll continue tomorrow.
Dobra. Można zostawić. I K dwa. No i tura pięćdziesiąt dziewięć. Ekonomia jak najbardziej prawidłowa wreszcie jest. Przynajmniej jak na tą grę. Divide and Conquer pięć tysięcy na plusie by wystarczyło.
Leadership by force.
Dobra.
Spoko. Co oni tu mają? Man Eaters.
The mighty shall rule. Your time has come. Order through oppression, as it should be.
Dobra. W sumie jeszcze jeden oddział tych ludzi się przydał. A niech będzie. Niech się zrekrutują. To się buduje.
Hashut favors us!
Można już przerzucić.
Hashut be praised!
Pieska się dośle.
I'll check it out. Rule through power. The mighty shall rule.
Teraz trzeba zobaczyć, gdzie tu jeszcze można fajne coś wybudować. Marble Workshop. Ja to też bym zrobił. Hmm. Jak to tu wygląda? Hmm. Cztery tury. Tutaj się robi, jeśli dobrze myślę, tak. Tu jest trzy tury, o. Spoko. Odpowiada mi to. Zostało dwieście. Znaczy niecałe trzy tysiące. Czy ja coś mogę ciekawego za to wybudować? No teoretycznie to. Populacja by szybciej rosła.
Dobra. Ja zawarłem ten układ handlowy z... Tak, ja zawarłem. Ja miałem teraz iść tutaj. O, jest, jest armia Tzeentcha. Tak, Tzeentch. Patrz, jak to oblegają jest. Będzie im ciężko. Mm, no mnie lepiej. To z technicznego punktu widzenia jestem po ich stronie.
Leadership by force.
Teraz pytanie, czy idzie tu jakaś armia, żeby ich wesprzeć?
Time for a prayer.
Nie, nie widać niczego.
Blessing to you, sire. Very good, sire. Your Highness. Godspeed.
Hmm.
Order through aggression.
Może nie wygląda jakoś super imponująco, ale jest o niebo lepsze od tego, od większości tego, co oni tu mają. No, z wyjątkiem tych gości, no i oczywiście tych gości. Meniterów. O, ci są oczywiście niebezpieczni.
The mighty shall rule.
Dobra. Myślę, że damy sobie spokój.
Rule through power.
Niedługo ten chaos powinien przejąć to miasto, ten Niederheim. Rickgard, nie wiem, który to jest. Nie pamiętam lore. Czy to on by był? Żebym kojarzył gościa. Eee. O, tu już znowu mam tych dwóch. Szybko się regenerują te jednostki.
Order through aggression.
Za dużo artylerii mam w tej armii. Dołożyć jeszcze oddział. Można zawsze gobliny zrekrutować. No nic. Myślę, że to wystarczy. I